Odwieczne pytanie, czy dłuższy jest lepszy, czy grubszy? A temat taki. 2 litry TDI 150 koni. 150 koni. Również występują dwa rodzaje. Chcę sprawdzić, czy objętość, powierzchnia, powiedzmy tego, nazwijmy to starym filtrem, tak? Czy starszego typu do nowszego typu, czyli tam 18-19 w górę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozetniemy, sprawdzimy. Jeden już mamy. Trochę tego jest. A więc sytuacja. O. Zaraz weźmiemy, zmierzymy to pole powierzchni jednego i drugiego. Ale długi, 155. O, porównanie. Wyniki następujące. Zaraz podsumujemy.